Czy na Marsie istnieje życie? Odpowiedzi na to pytanie poszukujemy od dawna, ale kto wie, być może bardzo niedługo otrzymamy na nie pozytywną odpowiedź. Dziury, które widzicie, nie są nieudolną próbą powieszenia płaskiego telewizora na zniszczonej ścianie, ale otworami, z których pobrała próbki marsjańska sonda Perseverance. I wygląda na to, że nigdy wcześniej nie byliśmy bliżej odkrycia życia na Marsie niż teraz. W próbkach odkryto bowiem największą do tej pory koncentrację związków organicznych. Nie ekscytujmy się jednak ponad miarę. Pamiętajmy, że takie chemiczne konstrukcje mogą powstawać także za sprawą procesów bynajmniej niebiologicznych. Na dodatek Mars oszukał nas wcześniej już kilka razy. Słynne kanały na Marsie, opisane w drugiej połowie XIX wieku przez włoskiego astronoma Giovanniego Schiaparellego, rozbudzały wyobraźnię pisarzy SF przez następne 100 lat. Dopiero zdjęcia przysłane przez kosmiczne sondy na dobre rozwiały wyobrażenia o marsjańskich akwenach. Ale rozbudziły nowe. Pamiętacie słynne zdjęcie marsjańskiej twarzy? Ona również okazała się złudzeniem optycznym. Czy tym razem Mars po raz kolejny zagra nam na nosie? Amerykański łazik poszukuje śladów życia w rejonie krateru Jezero, w którym najprawdopodobniej przed wieloma milionami lat płynęła woda. Jeżeli gdzieś mamy szukać życia na Marsie, to właśnie tam.